Siemano, witam was po przerwie, wracam już do nagrywania. Chciałem was przeprosić na wstępie od razu, że nie było filmu ostatnio, ale miałem komputer w serwisie i straciłem trochę rzeczy i w sumie to nie zmontowałem. Będę wracał również ze streamami, bo ostatnio nie było w piątek na Twitchu, więc zapraszam was serdecznie. Dzisiaj mam dla was film, na którym starałem się zdobyć adepta na Dwightie. Dzisiejszy film będzie początkiem serii, na której będę starał się zdobyć osiągnięcie adepta, eksperta, jak zwał, tak zwał, na każdej postaci w Dead by Daylight. Może mi to trochę zająć, biorąc pod uwagę, że nie wszystkie mam odblokowane. Mam nadzieję, że wam się będzie podobało. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, subika i komentarza, jeśli będziecie chcieli coś napisać albo zaproponować coś, żebym zmienił. I bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Wesker! Chyba okej? Dobra, to jakby tego podczas chase'a powiedz, to potem jakby co to przyciszę. O, fuck. 7 minutes? No, <laughs> dokładnie. O, value z Bonda. Fuck. No, muszę przyznać, że nieźle to grałem. Tu jest gen chyba, nie? Tak. Tak. Dobra, ale lecimy jak formułki z tym genem. Prove thyself value? What? Co on tu kombinuje? Dual totem? Aha. Aha, bo to jest ściana! Bond value? Sprowadzanie killera do sojuszników? Aby odwrócili uwagę? Albo on tego dinozaura chase'uje. Dlatego goni. Aha, ten w czapeczce idzie tam, widzę. No jak to się mówi, ja idę po bramę, bo ja muszę uciec. I adept w pierwszej gierce będzie? Tak o. Bum, cyk, cyk. Gdzie ona? Co ona tam robi w ogóle?
Gdzie on biegnie? Chodź do tej bramy, ej, synek. Dobra, nie, ja uciekam, bo mnie zablokuje. Dobra, jest. Adepcik, bum, cyk, cyk. Jako iż adept wpadł w pierwszej gierce, mam dla was jeszcze bonusową gierkę z Chaos Shuffle. Zapraszam. Hope, dwa buny. Wow. Dobra. Szybki twerk. Elegancko. Fuck. No teraz wiesz, że tu jestem. Spierdzielam. No. <laughs> Dawid mój bohater. O, ale lag. Aha! Brat ma two can play, nie? Kolega to w szafce zwiedza świat, nie? S? Okej, dobra, jestem dead chyba. Jednak nie. Nie nabrał się. O! Szybkie zrzucanie każdej możliwej palety. Dobra, rozwala. Tyk. Aha, bo on dalej mnie goni. Fuck.
Nie nabrał się. Jest paleta? Nie ma palety, to na pewno. <laughs> Nie wiem, może róbcie te dwa ostatnie geny, a nie. Dobra, ten robi. Ten też. <laughs> Siedzą tu w trójkę, nie? On mnie face campi? Czy face campić mnie nie face campi, ale pewnie campi, nie? Tak. O! Ale przyszedł umieśniony mężczyzna po mnie. Well, well, well. Zauważyłem, że na tym trybie jest plaga po prostu ludzi, którzy tunelują. Ja nie wiem, jak to jest. Wszyscy na tym trybie tunelują, nie? Norma teraz. To jest paleta. 3, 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 3. Został. Zgubił mnie. Nie, nie zgubił mnie. Jest tu paleta? Jest paleta. Dobra. Kolejna paleta. Kolejna paleta. Well, well, well. <laughs> Wow. <laughs> Aha, bo to jest ściana, perk. <laughs>